Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks zdrapek za dwadzieścia siedem złotych. Mój pierwszy milion, rajska kasa i super siedem. I dzisiaj a wszystkie zdrapeczki są z numerkiem trzecim. I zaczniemy sobie od super siedem. Przybliżymy, żeby wszyscy widzieli. I zaczynamy drapać. Szukamy siódemek. A mamy dziewięć, pięć, trzy, sześć, cztery, osiem i dwa. I pierwsza zdrapeczka jest przegrana. Tu mamy kontrolną L i Q. Teraz mój pierwszy milion. Tutaj szukamy portfela i wygrywamy sto złotych i wygrywających liczb oraz bonusu. I wygrywające liczby to siedem, dwadzieścia sześć, jedenaście, dwanaście i sześć. A my mamy trzydzieści, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć, czterdziestek nie mamy w ogóle, następnie cztery, czterdzieści siedem, czterdzieści cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem obok, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, trzy numer zdrapeczki, trzynaście obok, czterdzieści sześć, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć obok, osiem obok. Ostatni rządek mamy dziesięć, też Obok dziewiętnaście, trzydzieści osiem, pięć, też obok i ostatnia dwadzieścia cztery. I tutaj sobie zobaczymy bonus. W bonusie musimy znaleźć kwotę, a mamy winogrono, czyli zdrapeczka jest przegrana. B L. Dla mnie trójki nie są szczęśliwe. I tu ostatnia zdrapeczka. Może trochę oddalę, chociaż będę przesuwać. Tu będziemy szukać palmy i pliku, który nam mnoży razy dwa. Ok. I szukamy, co my tutaj mamy. Rower, Biedronka, jest plik. Super, czyli mnożymy wygraną razy dwa. Ananas, arbuz, e, słońce, cytryna, chmury, plecak i palma, czyli dodatkowa wygrana. Super. O, zobaczymy pod plikiem, ile się kryje. pięć złotych. I pod palmą dziesięć złotych. Czyli tutaj mamy dziesięć i tu mamy dziesięć, czyli mamy dwadzieścia złotych na tej zdrapeczce. Super. Zobaczymy sobie kontrolne. Kontrolne to G. Czyli podsumowując, dzisiaj wydałam dwadzieścia siedem złotych, a zwróciło mi się dwadzieścia, dziesięć, pięć pod plikiem mnożymy razy dwa i pod palmą dziesięć złotych, czyli mamy tutaj dwadzieścia złotych. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!